Siemanko, w tym filmiku pokażę wam, jakie runki sobie złożyć na Caitlyn. Zapraszam do oglądania. A więc tak, na Caitlyn ja bym składał runki z zwinnymi nogami. Czemu? Ponieważ fajnie to współgra. Mamy tutaj jeden lepszy, ulepszony autoatak i jeśli on na przykład siądzie z headshotem Caitlyn, mega spoko. Poza tym mamy fajny sustain na linii, a jak wiemy, Caitlyn nam tego nie gwarantuje. Poza tym rozwój myśli bardzo spoko, mamy zwiększoną regenerację many, której potrzebujemy na Caitlyn. Rodowód, tak jak mówiłem, nie mamy zbyt dobrego lifesteala na Caitlyn, więc czemu by sobie go nie wziąć w runkach? Bardzo spoko opcja. Do tego ostateczny cios bijemy tym, co mają mniej życia. Do tego całkowite skupienie, kiedy my mamy więcej zdrowia, które nam zapewni nasz lifesteal, lifesteal z runek oczywiście. Zyskujemy adaptacyjną premię wynoszącą tutaj, jak widzicie, obrażeń od ataku osiemnaście lub trzydzieści, ale moc umiejętności nie dla Caitlyn, tylko jak widzicie obrażeń od ataku. No i nadchodząca burza pod scaling, tutaj jak widzicie statystyki się zwiększają z każdą minutami wszystkimi. Prędkość ataku, siła adaptacyjna, skalowanie zdrowia. No i to tyle, to nasza Caitlyn. I to tyle, jeśli chodzi o runki na Caitlyn. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.